Dzień dobry Państwu. <laughs> Witamy w następnej audycji telewizji prywatnej Przetrwam. No bo nie wiadomo, co to będzie za 4 <laughs> lata tych rządów PiS. Ale dziś zaprosiliśmy <laughs> do studia wyrocznię. I ta wyrocznia nam za chwilę wszystko powie, co będzie się działo w trakcie rządów PiSu. Może tak od razu wszystkiego nie powie, ale tak to, co najdzie jej na myśl, tej wyroczni. Wyrocznia się za chwilę pokaże. Ja zniknę, bo wyrocznia <laughs> chce być incognito i sama i wystąpi w masce, żeby jej nikt nie poznał, bo jak ją ktoś <laughs> pozna, to by się zaczepią na ulicy. Żeby jemu przyszłość przepowiedziała. Także proszę być cierpliwym, zaraz <laughs> się pojawi. Dzień dobry Państwu. Więc to, co mu jest zapisane w gwiazdach, <clears throat> że po 4 latach rządów PiSu w ogóle będzie w Polsce niewesoło. Górnicy wyjadą do Rosji <laughs> węgiel kopać. Przemysł farmaceutyczny w ogóle zbankrutuje. No, co dalej? No, cała Polska pójdzie na dno, no. Niestety na to muszę was, rodacy, <laughs> przygotować. I jeszcze jedno, że widzę tak jak przez mgłę, ale ja to widzę, że ten rząd <laughs> ukamieniują <laughs> pod koniec ich rządów, ukamieniują cały rząd razem z Kaczorem na czele. No to na początek bym miała tyle do powiedzenia. Dziękuję.
Witam Państwa ponownie. Wyrocznia co przepowiedziała, to przepowiedziała. No niestety, wszyscy wiedzą, że w Polsce nie rządzi tam Duda, nie rządzi Szydło, tylko rządzi Kaczyński. Więc poprosiliśmy o komentarz <laughs> Jarosława Kaczyńskiego, który za chwilę się pojawił na studiu. Tak znienacka on się pojawił. Ale się pojawi. O, już jest. Witam pana, panie Jarosławie. Dzień dobry państwu. A dlaczego pan nosi tą samą maskę, co Macierewicz? Proszę państwa, my jako PiS <clears throat> obiecaliśmy naprawę Polski, tak więc staramy się żyć skromnie i nie wydawać zbędnych pieniędzy na jakieś maski czy na coś. No dobrze, ale dlaczego pan tą maskę w ogóle nosi? No jak to dlaczego? Ja muszę zniknąć ze świadomości ludzi, żeby zapomnieli o mnie. Bo jak za pół roku wyjdę na ulicę, to mnie zgniłymi jajkami i pomidorami zgniłymi obrzucają. A pan mówi, że tak skromnie, jedna maska tylko. A ile pana ochrona kosztuje rocznie? Bo wiemy, że pan ma ochronę zatrudnioną. Facet, to cię guzik obchodzi, <laughs> to moja sprawa. Za to płacą <clears throat> członkowie PiSu. Więc nikogo to nie powinno interesować. No wie pan, no ale skoro pan o takiej skromności, że nawet <laughs> maskę pan nie stać no. To powinien pan coś... No, <laughs> sam nie wiem. Jeszcze pan chce ze mną rozmawiać? Bo coś mi ta telewizja Przetrwam zaczyna nie odpowiadać. No panie prezesie, taka telewizja <laughs> super i panu nie odpowiada. Taki redaktor wspaniały.
No ja bym tu się grubo zastanawiał, czy pan jest taki aż wspaniały. No ale zgodziłem się udzielić panu wywiadu ze względu na tą wyrocznię. Ta wyrocznia po prostu bredzi. Za 4 lata Polska będzie krajem mlekiem i miodem płynąca. A jak pan to chce? Jak pan chce do tego dojść? Łamiąc wszystkie prawa, konstytucję i tak dalej? Konstytucja w tej chwili jest nieważna. My musimy mieć całość władzy dla siebie. Mi się nie chce. Znaczy całość władzy. I tak całość władzy mam już. Prezydenta mam w lewej kieszeni, rząd w prawej kieszeni. Muszę sobie u krawca jakieś <laughs> hajdamery <laughs> zamówić. Bo już mi kieszeni zaczyna brakować do wkładania tych ludzi.